Uczniowie, którzy opuścili mistrza, już go nie wyznawali. Dodali odwagi oprawcom. Każdy, kto milknie wobec nieprzyjaciół sprawy, rozzuchwala ich. Lęk apostoła jest pierwszym sprzymierzeńcem nieprzyjaciół sprawy. Pokora przywraca mi pokój umysłu, pokój serca i ufność. Bóg mnie przekonał. Zrzuć troskę swą na Pana. Zaufaj. Radość z istnienia sprawiedliwości przesłania dotkliwość kary. Cierpienie rozpływa się w doznanej miłości. Kara przestaje być odwetem, bo jest lekarstwem. Smutek dręczący duszę jest orką na ugorze pod nowy zasiew.
Miarą dla miłosierdzia Bożego jest nie tyle świętość i chwała Jego przyjaciół, ile zbawienie największych łotrów.